Numer cztery.
Brawa!
Karolina numer trzy. Martyna numer dwa.
O!
I Kasia numer jeden.
Wielkie brawa!
Dobrze, uwaga. Na trzy, cztery, na trzy, cztery będzie polewanie tym płynem dziewczyn. Odliczymy razem, ok? Odliczymy razem. Gotowi? Trzy, cztery, go!
Ja się usuwam. Co się dzieje? Brawo! Wielkie brawa!
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Widzę, że nawet Karolowi się dostało. A ty bierzesz, bierzesz udział?
Ja
Karol bierze udział, drodzy Państwo!
też jestem mokry.
Wielkie brawa dla Karola!
Też jestem mokry. Dobrze, drodzy Państwo, więc jeszcze raz prezentacja kandydatek pojedyncza. Ja bym prosił Panie o kroczek, dwa do tyłu, wszystkie Panie. Będziemy pojedynczo prezentować. I uwaga, dziewczyna numer pięć.
Czy głosujemy na dziewczynę numer pięć?
Brawa!
Trochę głośniej! Jeszcze trochę głośniej!
Dobrze. Pani numer cztery, wielkie brawa!
Wielkie brawo! Dobra, to może być, to może być jakieś miejsce.
Pamiętajcie, że głosujemy głosem, ale jeszcze nie głosujemy. Koleżanka numer trzy.
Okej? To póki, póki co pierwsze miejsce.
Pani numer dwa!
Okej?
O, jeszcze, jeszcze nie głosujemy.
Jeszcze nie koniec, czyli to pierwsze, drugie?
I pani numer jeden.
Czyli, czyli dobrze rozumiem jeden, dwa, trzy? jeden, dwa, trzy?
Zobaczymy, zobaczymy. Głosowanie będzie dopiero teraz, to była prezentacja.
A to była prezentacja, a fuck, dobra.
Tak, ja chciałbym przypomnieć, że mamy trzy nagrodzone miejsca. Trzy miejsca nagradzamy, więc trzy wasze faworytki e, okrzykujemy najgłośniej. I uwaga, próba głosu, żeby sprawdzić, czy dacie radę. Trzy, cztery.
O! Trochę głośniej!
Dobra.
Łódź, jesteście tam!
Jesteście, poniekąd niektórzy są, dobra.
Dobrze, przechodzimy do oficjalnego głosowania. Rozpoczynamy, a teraz od tej strony. A czemu nie? Chodź.
<laughs>
Uwaga, na trzy, cztery, to już jest oficjalne głosowanie. Dajecie głos najmocniej jak możecie. trzy, cztery!
Jest okej.
Pięknie! Zapraszam, kandydatka numer dwa. Uwaga. trzy, cztery!
Dajcie głos!
Jeszcze!
Jest okej, jest okej. Kandydatka numer trzy!
Pani numer trzy! Nie! A!
Karol straci głos dzisiejszego wieczora.
Kandydatka, cicho, numer cztery!
Troszkę cicho, troszkę cicho.
I uwaga, i wszystkie siły, kandydatka numer pięć!
I na koniec. Dobra, myślę, że tutaj sytuacja rozgrywa się po tej stronie. Kandydatka numer jeden, dwa i trzy. Nie, tak, jeden, dwa i trzy. Tylko teraz jak zdecydować, która pierwsza?
No właśnie, ja myślę, że
Karol myśli i poszedł.
z tyłu był miernik hałasu i już mam oficjalne wyniki.
Tak?
Oficjalne wyniki są takie, że na miejscu trzecim jest pani numer trzy!
Wielkie brawa!
Wielkie brawa!
Miejsce numer trzy!
Na miejscu drugim jest pani numer jeden!
Jeden! Wielkie brawa! A na miejscu pierwszym!
A na miejscu pierwszym, a na miejscu pierwszym jest pani numer dwa! Wielkie brawa!
I to jest wasza miss mokrego podkoszulka!
I to jest wasza miss Mokrego Podkoszulka. Zapraszamy z nagrodami.
Proszę, nagrody.
Tak, tak.
To się nie stanie. To się nie stanie, ale nagrody są. Gratulujemy zwycięzcom. Tym niezwycięzcom gratulujemy za to, że odważyłyście się tu przyjść i pokazać, a to też ważne.
Wielkie brawa.
Więc tak.
I teraz wielkie brawa dla wszystkich kandydatek.
Wielkie brawa! Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo dziewczynom. Dziękujemy pięknie.